To jest, to jest tramwaj wodny, ale nie...
To. Takim chciałeś być?
Jak byłem mały, jak byłem w waszym wieku, bardzo zawsze chciałem zostać piosenkarzem. Ale jak tata rósł coraz bardziej, to zostałem sportowcem i tak zostałem kajakarzem. I, i spełniłem swoje marzenia w sporcie.
Powiedz to. Taki odbiór nagrody przeważnie.
Babciu, a kim chciałaś być, jak byłaś mała?
Jak byłam mała, to miałam marzenie zostać stewardesą. Latać samolotami, zwiedzać inne kraje, inne kultury, przemierzać kontynenty. Ach, to było moje marzenie. Często mi się śniło, że wyrastają mi skrzydła i lecę nad Czerwonakiem. I się dziwiłam, że inni tego nie potrafią.
Tato, jakie miałeś marzenie, jak byłeś dzieckiem?
Chciałem zostać piłkarzem.
To czemu nie zostałeś?
Piłka sprawiała mi bardzo dużo przyjemności, lubiłem w nią grać, ale ostatecznie wybrałem coś innego i też spełniam swoje marzenia.
Kim chciałaś zostać, kiedy byłaś małą dziewczynką?
<laughs> Kiedy byłam małą dziewczynką, chciałam zostać projektantką mody i krawcową. Szyć ubrania, projektować dla siebie, dla ciebie w przyszłości.
Kim chciałaś być, jak byłaś mały?
Oj, wiele pomysłów, ale najbardziej rolnikiem. Kocham ziemię, wiesz? Uprawiać. A ty?
Mm, kosmonautą.
O, a ty, Gabrysia, kim chcesz być? Jak dorośniesz?
Lekarzem.
To bardzo dobrze, będziecie wujka i dziadków leczyć, tak? No to pięknie.